Siemanko, witam was, witam, <laughs> witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym,
Spearow! Dziki Spearow! M G! O! M G dziki Spearow!
też mi dojść do słowa. Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z mardzem sto siedem.
Że na turbo!
Jesteśmy w PokeMMO, czyli takie Pokemony multiplayer. Ja mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, bo się Mardz zdarł. I ja sobie teraz pójdę trochę potrenować.
O, nareszcie, widzisz, udało mi się złapać.
To było dzięki mnie, że ci dałam tego, co ja złapałam. To było dzięki mnie.
O.
No. I ja Mardzowi przedtem złapałam Spiroła, a on teraz go złapał.
O, ja nie wiem.
Um, no ale trudno, nie?
O, to było genialne.
A więc Mardz, może byś się przywitał.
Dzień dobry.
<laughs> To podniecenie. Dzień dobry.
Ja drugi Spearow. Teraz do mnie przesiadywać, tak?
Tak, dokładnie.
On, on ma coś tam, taki dziwny znaczek N.
No, albo Z, czy coś takiego to jest. Na przykład Mankey ma takie Z, N, O, Spearow.
Coś tak. Aha, to znaczy, że śpi. Dobra, to znaczy, że śpi.
A.
No, no fakt.
No Z, no.
Ej, no, ale to przynajmniej ma sens przynajmniej, nie?
No tak. Ja sobie teraz trenuję Mankeya. Przed tym... Aha, sleep.
Jest fakt.
Ja sobie teraz trenuję Mankeya. Spearow mam na dziewiątym.
O ja...
I Squirtla też. Więc jest dość spoczko.
O mój. Ale to było takie genialne. Użyłem Growla.
E, nagrywałem trochę wcześniej, tylko mieliśmy z bardzo małe problemy. <laughs> My byliśmy w Friendsach i... i nie umieliśmy się znaleźć. To może ja cię dodam z powrotem, czy nie?
Nie, nie, nie.
Lepiej nie.
No dobra, dodamy, spróbujmy. Spróbujmy. Jak nie, to już wiemy, czemu ten, czemu potem nie działa.
Hmm.
To dodaj mnie, ja cię potem po, po walce zaakceptuję.
Daj, dałam. Aha, okej. To było takie dziwne, bo się w ogóle nie widzieliśmy, a potem się usunęliśmy ze znajomych, to od razu zaczęło wszystko ładnie działać.
Aha.
Miśku!
Nie dostałem twojego zaproszenia.
Jak to nie? Jak to nie?
Spróbuję się zaprosić. Spróbuję się zaprosić.
Okej.
Add friend. Idę, idę wyleczyć. Chyba że może dlatego, że akurat walczyłaś. No to może dlatego.
Okay. Nie walczyłam właśnie. A może?
Znaczy, że mnie zaprosi. Że po, że po zaproszeniu od razu zacząłeś walczyć.
Aha, może tak.
Okej.
Jakby co, nie walczę. Może ja w końcu z moim e, przy...
Dobra. Ola! Ola! Nie, nie, nie za hiszpańskiego. To już tylko czytam. Ola! Nie, nie dzięki.
A, pedal!
Gdzie ty jesteś?
E, walczę z przeciwnikiem w końcu, znaczy z pedałem.
O, F, G.
No bo, o, widzę cię.
E, czekaj.
<gasps> Fuck!
Jest, widzę cię.
Proszę nie wypisywać teraz do mnie, ja nagrywam. O.
Nie, nie będę krakał.
Hu, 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 hu. On też ma dzie- Fuck. Sand attack. Fuck. Coś czuję, że to przegram. Coś czuję. No ale tu.
Ja to jak wygrałem, nie wiem jak to zrobiłem, ale wygrałem.
<laughs> On ma tylko dwa Pokemony, ja mam trzy.
Sfarciłem to kartę.
On o tekle użył.
Ja też. Dzięki tobie.
Użył tekle.
Dzięki tobie to ja w sumie mam cztery lub pięć.
Ła, coś mnie je. Coś mnie je, coś mnie jadło w rękę.
Coś ciebie je. A czemu cię jadło coś w rękę?
No właśnie nie wiem. No what the fuck? Ty monkey.
Coś w rękę?
W rękę.
W rękę. W rękę.
Ja do mojej kole... Wiesz co ja dzisiaj powiedziałam do koleżanki?
W rękę.
Idę z tobą. A ona mnie zrozumiała jakie U F O. Ona do mnie, jakie U F O? A takie... The fuck?
Do kogo to powiedziałaś?
No Igi.
Oh my god.
Fuck you, głupi P J. Spyro.
Nie wiem, nie wiem ile razy to powiedziałem, ale ona, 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 ona jest dziwna.
Ona niszczy system.
Okropna. To niszczy system. I ona, o, nie, powiedz do niej wyczyść uszy.
Da, a nie, jeszcze jeden. No okej. Ona myje codziennie.
Jesteś pewna?
<laughs> Tak powiedziała. Ciekawe, czy to będzie oglądać.
A jesteś pewna? Tym. Nikt.
Nie, nie, nie.
Ja! Ja to tak będę.
Tak. Tak, dokładnie.
Byśmy zobaczyć początek.
<laughs>
Ja, tak, jestem ściro.
Jak się drzesz.
Ale tylko... Hut hut! Lol, to jest hut hut!
Tak, wygrałem.
Daria.
Riwalu pedał, co?
Daria. Nawet nie musiałeś tego Spirola. Jak gdybym wiedział, że to jest hut hut, to bym sobie od razu złapał. Ale też jak dzięki za ty. Mam dwa spiroły bez potrzeby złapane.
No widzisz.
I ja nie wierzę. Oczywiście, że
Okej, a więc ja... Y, dzień dobry po przerwie. <laughs>
odgłupię.
To mnie cały czas wypisują. To jest nie fair. Jak nie nagrywa... Ej, gdzie ty jesteś? Jak nie nagrywam, to nikt kurde nie pisze. Tu, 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 tu.
No tak ja też mam.
Dobra, ja idę dalej.
Za.
Mam cię gdzieś. O nie, teraz to jest dziadziuś.
Ja? Ja byłem w Pokecentrum wyhealować Huthuta.
Nie.
Daria. Ja, gdzie ty jesteś?
Um, koło dziadziusia. Haha, będę z nim kooperować.
Ja potrzebuję cię.
No dobra.
Ja cię potrzebuję. Ja cię...
Okej, widzę cię. Ej, tu jestem.
No idziemy do góry, idziemy do góry.
<laughs> Wiesz co? Mogłam sobie zrobić niebieskie włosy. Bardziej byś mnie roz rozpoznałam.
No.
To chyba nie idzie zmienić postaci.
Ale nie wiem czemu, ale nie umiem iść do przodu.
E, no bo to dziadziuś jest?
Nie, ja go nie widzę.
Nie? Nie widzisz dziadziusia?
Dobra, żart!
<laughs> No jaki?
Co? <laughs> No chodź, tu, tutaj ci złapałem tego swojego Caterpie.
<laughs> Boże. Ta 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 ta.
Jaki chód jest? O matko, teraz będę musiał długo, będę, będę trenował mojego Hoothoota z levela trzeciego.
Potem mnie zamkną za prawa autorskie. Hi, hi, hi.
No przecież nikt, nie wiem kto, kto z tego nagrywał, bo ja nikogo nie widziałem.
Ja też nie. Ej, ej, wiesz, że ja dzisiaj mogę siedzieć chyba długo trochę? <laughs> Bo oni sobie znowu pojechali um, na festyn.
Tak! Będziemy mogli grać w Pokémon M M O dłużej! Już jest, jest pierwsza Pokemona.
Tak! Tak. No.
Już jest pierwsza. Ej, to minuty idą szybciej niż w prawdziwym.
No.
Bo zaczęliśmy gdzieś tak po dwudziestej.
Mhm.
I było północ siódma.
No. A nie była północ.
Było siedem minut po północy.
Aha. To, to, to. To przynajmniej trochę wiem, jak, ile ja nagrywam. <laughs>
Uznajmy, ja patrzę teraz na zegarek, bo ja teraz akurat zobaczyłem. No i wtedy akurat potrafiliśmy się znaleźć.
A.
O.
Tak.
Daria, e,
Caterpie! O, mały level.
Caterpie?
Dwu, drugi. Nie, to, to, to patrzę.
Ja po prostu...
Fuck.
O, hut, hut!
Dobra.
Kolejny. Fajnie.
Przepraszam za te cięcia, ale...
To hut jest mocny.
Koleżanka.
Lol, tu w ogóle jest takie skrzydło.
<laughs> Mi spamuje. Fuck. Nie ten atak.
Jest! Ktoś po Pokecentrum ma skrzydło.
No, duże, taka czerwone, taka.
I ktoś fioletowymi włosami ma skrzydła. X w Pokecentrum stał przed komputerem.
Szkoda, że mnie teraz nie widzi.
Ja myślałem, że podchwilę trochę Hoothoota. Dobra, to może przyjdziemy przez ten Viridian Forest.
Zaraz tylko pokonam P J'a!
Ja spróbuję pokonać jeszcze jednego Pokemona tu pokonać i...
I pójdę teraz tylko do tego, do Pokecentrum.
Mhm.
Wyhealuję, żeby miały wszystkie ataki. Aha, miałam Caterpie.
Wiesz co? Go, druga, godzi druga godzina minęła, odkąd gramy w, w grze, a dopiero jakieś trzydzieści cztery minut.
Mhm.
trzydzieści minut.
No. Y, miałam y, trochę wytrenować Caterpie, którego złapałam.
Miał am... A śmieszne?
Miałam.
Nie.
<laughs> Bo śmieszne, nie? To przestanę.
To jest, to jest, to jest, no matko, czemu Will jest szybszy a, a, ode mnie? Dziwne. Will, jak ty mogłeś? Hut, hut, you said tackle. Will, czemu? Czemu? Czemu jesteś taki beznadziejny? Nie chcę. Jak kiedyś trenowałem Beedrilla, oh my god. To trenowałem go do ośmiu lat i, okaz- i potem stwierdził, nie poznawał żadnych ataków, no jest beznadziejny.
Tym razem nie robię cięć, bo mi się po prostu nie chce, bo to co dwie sekundy bym musiała robić cięcia, więc... No i cześć dziewczynko. Wychodź mnie stąd!
O. Lol, ktoś miał Rhydona na sześćdziesiątym siódmym levelu z Ale z naturą Lonely.
To pozwoli, że jeszcze trochę Caterpie potrenuję.
Samotny. No to weź, to, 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 to tak, zrób cięcie, jak będziesz to trenował. No to będzie lepiej.
Okej, to robię cięcie.
O już? No fajnie.
Okej.
To jeszcze jak ci będzie metapod, to już nagrywaj to, a potem kiedy metapod nie będzie.
Okej, tu, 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 tu. Tak! Caterpie mi ewoluuje. Hihi. I co tu się jeszcze...
To teraz jeszcze ewu...
Dobra, no mów.
To jeszcze ewoluuj go w, w Butterfly'a.
Na którym ewoluuje?
Na dziesiąty.
A to spoczko. I taki news, y, kochani.
Już miał przynajmniej na dobrym levelu.
Y, złapałam Hoothoota na czwarty. Więc go też będę musiała teraz potrenować. I to się spotkamy, jak dobiję parę leveli, bo nie chcę was trochę zanudzać, a Mardz teraz będzie stał nieru... Fuck. Nieruchomo, bo sobie gra na necie w gry.
No.
<laughs> więc, więc jest zacnie. Ale naprawdę, ci ludzie to albo ry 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 kuku. Albo... Dobra, to już jest ogarnięte. X, red, red, C. No to to jest ogarnięte, ale niektórzy ludzie to naprawdę mają tak, jakby walnęli gu... Nie. Hm, jaką, jakby się tu nazwać? Wiem, walnę głową w klawiaturę.
<laughs> Daria, nie. Nie do zabawy, bo ja...
Się nazwiesz kiedyś?
Wykurwynny!
Zchurumny.
Zapiszę ci to. To jest nowa gra Grow.
Po...
Grow Maze.
Ale serio, po tych skidelsach to mnie trochę nosi.
A naprawdę nie zrozumiałeś?
Nie, powtórz.
To tak. Dobra. To było tak. E, jak cię nosi, to usiądź.
<laughs> Boże. Ach, te suchary!
Albo nie, to niech cię puści. O, właśnie te, o, o to mi chodziło. To niech cię puści.
Tak.
Teraz zrozumiałeś?
Tak. Suchary takie walisz, że ja nie mogę, ja muszę zaprzestać z tobą rozmawiać.
Dobrze, bo ja... <laughs> Walisz suchara.
Tak, walisz suchara.
Walisz suchara.
Ty takie suchary podajesz, że ja nie mogę, ja nie mogę z tobą rozmawiać. Bo to, to nie, to jest niebezpieczna sprawa.
Czym są bardzo podobne? W, kolor, w kolorze włosów, tak? Nie.
Niczym, niczym się nie różnią, nie, niczym. Nie widzę różnicy.
No, te trzy postacie. Ja też nie. Też się kolor. Chcesz to sprawdzić?
Tak, dokładnie. Proszę mi powiedzieć, proszę zadzwonić pod numer siedem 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 i powiedzieć mi, czym różnią się te cztery osoby. Proszę, czekam na telefon. Czym różnią się te cztery osoby? Już trzy. Niczym się nie różnią.
Czym już? <laughs> Ja zaczekaj.
No proszę zadzwonić pod numer siedem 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 siedem. Dobrze pan zgadł, że nic mi się nie różnią, więc wygrał pan wycieczkę do kibla.
A co? Jesteś genialna, Maria.
Tak. G -g genialny Mark zadzwonił do mnie i wygrał wycieczkę do kibla.
Ubieram spodnie.
Za ten śpiew znowu wygrałeś wycieczkę do kibla już drugą. Masz czas wykorzystać to w dwa dni.
A to... Tak, spoko, ale ty nadal to nagrywasz?
Tak. Tylko ten, tylko te najciekawsze momenty.
To spoko, to jest.
<laughs>
Tylko to najciekawszy moment.
Tak, czyli będę miała dużo sklejeń. I u-, ujrzą to w niedzielę. Oczywiście jeśli się mi będzie chciało, to sklejać wszystko. Młahahaha, jak nie to w poniedziałek. <laughs>
Ej, czekajcie, czy... Oh my god, ale to było genialne. Ubieram spodnie.
No, ale jak, jakby mój pies by był dziewczyną, to nie nazwałabym go Regina, jak papier toaletowy, nazwałabym go Miśka. Bardziej oryginalne.
Od razu, od razu miska.
<laughs> Miska, dokładnie. Miska.
Jak, jak, jak to Martyna mówi na swego psa.
Ale tak, y, jak twój piesek się nazywa?
Dawaj!
Regina. To jak ten papier toaletowy. Dokładnie, proszę pani, dokładnie, jak ten papier. <laughs> Potem idzie z mężem. O, patrz, ta dziewczynka ma takiego pieska, się nazywa jak ten papier toaletowy. Jak, kochanie, no Regina. Boże. To było chore.
Nie. I, i, o, to jest najno, to jest X D nowej generacji. Z, Z S.
Tak, dokładnie. Normalnie się cieszę, jak nie wiem, jakbym na gwiazdkę dostała y, P, y, P S P z wszystkimi grami ze świata, tą wejściówką darmową do kibla.
Jak się tego cieszysz? Normalnie. Wejściówka do kibla. Telefon
Tak się cieszę. Jeszcze nie, jeszcze nigdy takiego czegoś nie wygrałam.
Wyjściówka do...
Marc, dziękuję ci. Bardzo się cieszę i, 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 i ja, ja nie wiem, co, co, co ja mam zrobić.
Mama mu powiedziała też na sram czekolada.
Ja nie wiem, co ja mam zrobić.
Moja mama krzyk... Moja mama przed chwilą krzyknęła sram czekolada.
Jest, <laughs> jestem w szoku, że wygrałam takie coś. Gwałciciele mnie gonią, muszę się ukrywać.
Matrix. Tu, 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 tu.
Czemu nie umiem biec dalej?
O fuck! Gwałciciel, gwałciciel, uciekamy do budynku. Tu, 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 tu.
Weź mi pomóc, proszę.
Ten pa... ten... <laughs> A tam nie stoi jakiś facio?
Chyba. Nie wiem.
<laughs> No stoi facet, przez którego nie możesz przejść. Boże.
Ludzie tam mnie się gapią w ogóle. Y, oczywiście.
Ma Marc, weź się przesuń w lewo albo w prawo.
Spoko. Akcja. No, reject.
Bo tu taki facet stoi...
Spoko. W le...
O, i teraz...
Dobra, to ja pójdę w prawo. Ja pójdę w prawo. Maria, nie umiem iść w prawo.
No bo stoi taki facet, przez którego nie możesz przejść. O, dokładnie, brawo.
E, dobra, to spoko, teraz, teraz muszę iść do pokoju. Daria, znowu.
Gwałciciele.
Dobra, idę do... Nie, czemu ja... Czemu ja ci przyszedłem?
Oj, skittlesy.
A, do pokoju.
Nie mogę tego. <gasps> Jeszcze mam jedną paczkę, może starczy na jutro. Albo nie, wezmę, wezmę przed rozpoczęciem roku szkolnego rano.
Jutro do ciebie przychodzę. Jutro do ciebie przychodzę. Jutro do ciebie przychodzę w to test.
Okej.
Oh my god. Znalazłem, znalazłem kwiatka.
A co, no i co, że kwiatka, co, co?
Ale nie, on po on, ale wiesz co?
Zgwałcisz go?
On był na moim nosie.
Ta fuck.
On, on był dosłownie na moim nosie. Ale znalazłem, ale go to dopiero teraz znalazłem. Jestem genialny, nie?
Owacje na stojąco.
O właśnie, wielkie dzięki.
Serio stałam.
Maria, na stojąco, mamo. To jest najlepszy dzień w moim życiu, mamo.
<laughs> No tak, takie sytuacje się często nie zdarzają.
No fakt.
Że, że, że ja wstaję i komuś klaszczą. Takie sytuacje nie są często.
Masz nie wstałaś?
Serio wstałam. Nie żartuję. Nie mam kamerki, więc nie mogę udowodnić. Przykro mi. Tak byś miał na nagraniu. Ale niestety, nie nagrywał.
Mam zero wiedzy.
Ej, Metapod mi ewoluował w darmowe masło. Ewoluuje. Da, da, darmowe masło.
Darmowe masło.
No Butterfree. Darmowe masło.
Aha, tak.
Masło darmowe. Tu, tu, tu. Yeah. Nie wiem, ja tylko wiem, że znam cię z internetów i w ogóle nie wiem, ile masz lat, jak masz na imię i, i, i że, no, że tylko nagrywasz czasami ze mną, ja w ogóle cię nie znam i w ogóle no,
Tak. No tak, fajnie, że kłamiesz, dziękuję. Wielkie dzięki, że, że okłamujesz siebie samą.
ja nie wiem, ja nie wiem, ja cię nie znam.
Naprawdę, bardzo super.
Internety to to. To robię z człowiekiem.
Aha, aha.
Nawet nie wiem, dlaczego z tobą nagrywam. Ciebie nie znam.
Jeszcze masz coś do powiedzenia o plecach?
Oho. To są fajne.
Boże, co to jest? Mustasz...
Plecy są fajne.
Ketchup? Musta... Musta... A... Mustasz... Ketchup. What the f...
Mustache, ketchup, mustache.
Mustache ketchup. To, to... A, ale on tu błąd popełnił.
Everyone needs a mustache.
No tu powinien...
Everyone needs a mustache.
Powinno być... Tak, dokładnie. Powinien być ketchup.
Wszyscy ma.
Powinien być kisiel z ketchupem. Nazwę tak kiedyś siebie. Kisiel z ketchupem.
Ja się, jak to było? Pamiętasz, jak ja się miałem nazwać?
Tak.
Jak ja się miałem nazwać?
Z chymem. Z chymem.
Zyk. Zykrychy.
Z chrym.
Zykryf. Zyk. Chymytyn.
Z chrym.
Chymyn. Chymyny.
Co ty poszedłeś?
Krychymyny. Co?
Haha, mówię dokładnie po polsku.
You have been disconnected for A F.
Wyłączyć się poszedłeś.
You have been disconnected for A F K.
Ha, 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 karma. Ja tu cały czas się ruszam.
Żeby plecy.
No ale, no ale on serio powiedział, że, że czasami się, no spytał się, że czy jak myję uszy, czy, czy mam takie fajne uczucie, jak myję uszy. Ale serio to jest takie, takie fajne, tak się tak swędzi, tak fajnie, uuu.
Drew.
<laughs> Wiem, ośmieszam się. No cóż, ja mam Skittles, to mogę robić co chcę.
Drewno.
Po prostu one tak działają.
Jadłam, jadłaś drewno.
Dzięki, będę strać tęczą.
Oh my god, będę stracić tęczą.
Boże.
Plecy bolą.
Dobra, w dwójkę się patrzamy.
Bolałeś jakieś...
Nie wiem, jak cię fajnie bolą.
Plecy?
Opowiedz, opisz to.
<laughs> Bolą mnie tak fajnie, tak jak dam sobie te, o łopatki do tyłu, to tak fajnie bolą. O.
Ale opisz ten fajny ból, opisz. Może się poczuję tak jak ty.
O, to mówię, tak fajnie daję do... O, tak, tak czuję, że tak się czuję, no.
<laughs>
A, a, o, mm, a, a, ale to jest dobre.
Ej, co ty orgazmu dostajesz, czy co?
Tak się czułem. Nie.
<laughs> Ej, ale mnie tak jakoś nie bolą tak fajnie. Okej, kochani, to było niestety na tyle tego materiału dzisiejszego.
Jest.
Mam nadzieję, że to w niedzielę, <laughs> że to w niedzielę wrzucę, czyli tak jutro, znaczy za godzinę to będzie jutro, <laughs> bo jest jedenasta.
O mój plec tak fajnie bolą.
Nie ma to jak nagrywać wieczorem po Skittlesach.
<laughs> E, tak, teraz jakąś panią się gapimy na Mardza. No dobra. Ja niestety to zakończę, więc na pewno jutro albo w poniedziałek.
Nie. Znaczy nie. Że polo.
Jeśli będzie mi się chciało to montować, to, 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 to ja to wrzucę, a jak nie, no to będzie w poniedziałek. Ale dobra, dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się spodobał. Były śmieszne różne akcje. Co wy się będziecie tak na mnie patrzeć? Boże. <laughs> E, a więc ja mówię wszystkim pa pa i dobra, dobranoc. I się z wami żegnam. Pa pa! Mardz, pożegnaj się.
Czekaj.
Boże. <laughs> Dobra, pa pa.
Stepa, na razie.
Do następnego odcinka takie. Pa. Ale ty tak fajnie śpiewasz, też tak chcę śpiewać. Śpiewaj no. Energia babuni.
Energia babu. Się Daria, wiesz co? To musisz codziennie śpiewać pod prysznicem.
Co? Okej.
Ale nie normalne piosenki. Tylko musisz śpiewać refren, refren I will always love...
Tylko energia babuni.
Nie, musisz codziennie śpiewać e, I will always love you. Znaczy dokładnie refren.
A jeśli się codziennie nie będę kąpać?
No to mam problem. To będziesz musiała śpiewać na farmera w jakimś karaoke party. Karaoke party. Daria.
Okej.
Na karaoke party.
Okej.
Teraz śpiewamy jeszcze raz. Energia ba bu
Babuni.
o tak, o tak, energia.
Babunia, babuni.
Babunia ma energię w sobie i zakłada codziennie spodnie.
Pośpiewajmy jutro to. Rano.
Energia ba
Energia babuni. Dobra.
babunia, energię, energia babunia.